Monika Andrzejczak, dzień dobry. To jest kolejny ciepły grudniowy dzień, choć temperatura jest różna. Zachód Polski jest pogodniejszy i cieplejszy. Wschód raczej pod chmurami, gdzieniegdzie pojawia się mrzawka. Są też zamglenia. No i tutaj niższa temperatura. Trzy stopnie miejscami na Suwalszczyźnie, na Lubelszczyźnie, w głębi kraju już pięć, sześć stopni, natomiast najcieplejszym regionem jest Pomorze Zachodnie, gdzie termometry pokazują w tej chwili siedem stopni. No i na zachodzie słońce sobie radzi z chmurami, natomiast na wschodzie i w centrum zdecydowanie bardziej zachmurzone niebo i gdzieniegdzie jeszcze uważajmy na wspomniane zamglenia, a nawet mgły, bo wiatr jest słaby, wieje z południowego zachodu, trochę bardziej odczuwalny jedynie na wybrzeżu. Co przyniesie jutro? Znów zachód Polski z szansą na chwilę ze słońcem, zwłaszcza przy miejscowościach, w miejscowościach położonych bliżej zachodniej granicy. A im dalej na wschód, tym więcej chmur. Rano też uważajmy na mgły. W południowych regionach mogą to być marznące mgły. Nie dość, że ograniczą widzialność, to jeszcze sprawią, że nawierzchnie dróg na pewno będą śliskie. A wiatr dalej nam nie pomoże, bo będzie ciągle słaby z kierunków południowych. No, skoro wieje z południa, to znaczy, że do Wigilii nie ma mowy o śniegu, będzie ciepło, ale aktualizujemy prognozy. Jest taka szansa, że nawet już w święta zrobi się chłodniej i być może gdzieniegdzie pojawi się śnieg. Będziemy do tych prognoz wracać. Do zobaczenia.